Dzień dobry Państwu, ja chyba też powinnam, tak jak Kevin, złapać się i zrobić szok. Słuchajcie, e, niesamowita informacja wpłynęła, bo spodziewałam się, że chyba wszystkie filmy będą e, robić odświeżenia ich. Natomiast jeśli chodzi o Kevina samego w domu, mamy tu na pewno fanów, jest to dość popularny film u nas w Polsce. Słuchajcie, okazuje się, że reżyser, który tworzył te trzydzieści pięć lat temu ten film, czyli em, Chris Columbus, powiedział jasno i wyraźnie, że są filmy, których po prostu nie da się odświeżyć i których nie powinno się odświeżać. I właśnie Kevin sam w domu jest takim filmem. E, Na dzień dzisiejszy nie ma takiego pomysłu, też sam reżyser twierdzi, że nie powinien być w ogóle odnawiany. A co wy o tym sądzicie? Ja uważam, że jednak e, faktycznie zostawmy to, tamte czasy, tamto życie, to, to był wtedy, na tamten czas to był hit. A czy według was powinno się odświeżać ten film, czy nie? Ciekawa jestem waszej opinii. Dobrego dnia.